Więc to jest całkiem nowy obszar. Wciąż wiemy na ten temat niewiele. Taka forma edukacji wydała nam się odpowiednia i rzeczywiście no, blisko dziewięćdziesiąt tysięcy osób, które weszły na nasze strony, znaczna ich część dotarła również do tego materiału e-learningowego. Wtedy, kiedy chcieli, nie, musi, nie musząc siedzieć na, na salach szkoleniowych. To wreszcie również inna forma edukacji, którą stosowaliśmy, to eventy, czyli bezpośrednie spotkania z ludźmi, którzy się tym interesują, z Kowalskimi, którzy chcą tak budować, którzy już mają takie domy i nie są z nich zadowoleni, bo szukają sposobów na ich poprawę. To oznaczało kilkanaście, kilkanaście spotkań bezpośrednich, bezpłatne porady, jak to robić, udzielane przez fachowców, przez inżynierów, przez architektów, przez energetyków, których mieliśmy, jak, jak już powiedziałem, kilkudziesięciu w naszym, w naszym projekcie. No wreszcie to również takie konferencje jak ta, która właśnie kończy nasz projekt, gdzie mieliśmy okazję pokazać przykładowe rozwiązania, konkretne przykłady, zarówno takich rozwiązań niskoenergetycznych, jak i też źródeł finansowania, które pomagają inwestorom w wyborze tego typu rozwiązań.